Tegoroczna Nostalgia odbywa się w holu Muzeum Narodowego. Ja prywatnie myślę, że to jest najpiękniejsza sala muzyczna tego miasta. Bohaterem głównym Nostalgii jest Krzysztof Komeda. Mamy trzy różne projekty związane z Komedą, z czego dwa są absolutnie prapremierowe. To jest coś.
Komeda jest dla polskich muzyków jakimś takim imprintem, który znamy, szczególnie jak się jest jazzmenem, trudno jakby nie słyszeć tej muzyki.
Kiedy pojechałem na moje pierwsze warsztaty jazzowe i uczyłem się tak naprawdę jazzu, to były takie moje zupełne początki. Przychodzę i tam rówieśnicy grają standardy jazzowe amerykańskie. I dla mnie to było wyzwanie je zagrać. To było, to było dla mnie jakaś zupełnie inna materia. Ale później z innymi znajomymi spotkaliśmy się w salce i ktoś wyciągnął utwór właśnie Krzysztofa Komedy. I oni zaczęli grać i nie wiedzieć czemu, <laughs> ale poczułem się od razu w nim jak ryba w wodzie.
Dlatego tak w to wszedłeś, że to były po prostu proste utwory, które aludują do pewnych prostych przeżyć, wiesz?
Obcowanie z jego muzyką, z jego stylem, z jego wyrafinowanym językiem muzycznym to jest przemiła podróż dla mnie jako, jako twórcy.
Jest tam bardzo mało nut i bardzo dużo przemyślenia. I myślę, że ta muzyka jest na tyle genialna i uniwersalna, że ona porusza każdego, nie tylko nas.
To jest tak z twórcami, że zapominają o całym świecie i, i wpadają w ten stan duchowy pomiędzy piekłem a niebem, tak? To przepiękna podróż.
Takim pomostem łączącym tę nostalgię z ubiegłoroczną był projekt Marcina Murawskiego z nagraniem utworów Gii Kanczellego, bohatera ubiegłorocznej nostalgii. Niestety to się stało trochę takim epitafium, ponieważ ten wspaniały kompozytor odszedł od nas drugiego października.
Everything is special about Kancheli. Everything is special about uh, Georgian way of persuading people to slow down.
Kancheli has a rare talent of sustaining the time. So when you play his music or when you listen to his music, which is mostly, especially in these miniatures, very slow and very quiet, you really uh, lose the feeling of time.
Pierwszy koncert miniatur Kanczelego był dla mnie bardzo wyciszający, refleksyjny i kameralny tak naprawdę, intymny nawet bym powiedziała.
Komeda e, jest dla mnie inspiracją do, do dalszych poszukiwań przede wszystkim.
Przepiękna przestrzeń, przepiękna akustyka, e, wspaniały koncert. Bardzo się cieszę, że tutaj dzisiaj byłem.
Koncert był bardzo wzruszający, emocjonalny.
W tym roku po raz pierwszy pokazuję swój projekt artystyczny pod tytułem Permanentne Odbicia. Pracę nad tym projektem rozpocząłem wiele lat temu, kiedy zauważyłem bardzo interesujące zjawisko, przeglądając aukcje internetowe. Zwróciłem uwagę na sprzedaż używanych luster. Chcąc sprzedać lustra, ludzie robili zdjęcia i były to zdjęcia zrobione nie z perspektywy człowieka, tylko z perspektywy lustra, totalnie niezakomponowane. Bardzo dobrze ten projekt pasuje do tematyki festiwalu Nostalgia, która jest chyba taką zachętą do refleksji, zadumy, odnalezienia własnego miejsca w, w rzeczywistości, w świecie.
Kuba Więcek.
<laughs> Przepraszam.
Marcin Murawski, altówka. Będę miał zaszczyt zagrać dla Państwa z Nino Żiwanio, gruzińską pianistką, osiemnaście miniatur Gia Kanczelego na altówkę i fortepian.
O, przedstawmy się jeszcze raz. Proszę? Przedstawmy się jeszcze raz.
Nazywam się Ares Chadzinikolau, jestem w połowie Polakiem, w połowie Grekiem. Dzisiaj będę miał przyjemność wykonać utwory Komedy po mojemu.
Uwaga. Komeda Ahead, Bartłomiej Oleś, perkusja, Bartosz Pieszka, wibrafon, Marcin Oleś, kontrabas. Bez dubli.
Kuba Więcek.
Piotr Pianohooligan Orzechowski.
Zagraliśmy materiał Komeda Exposed.
W trakcie festiwalu Nostalgia w Poznaniu, Muzeum Narodowym.